A więc dzień dobry, witam was dzisiaj w kolejnym odcinku z gry Wartales. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się ponownie questami fabularnymi. Niestety nie mamy jeszcze dokładnie opisane, co musimy zrobić. Aczkolwiek wydaje mi się, że jest to powiązane z questem Katedra Świętej Elory w Gosenbergu, Dobroczynność Światła oraz Emblemat Niezgody. No bo wiatrak w Greenmere to jest miejsce broni, nie wiem, co tu jest, ale wydaje mi się, że to jest po prostu jakaś chatka rybacka. A zresztą nawet możemy tam podejść, bo większość questów już tutaj mamy jednak zrobione. Losy Greenmere. Zobaczmy, ale to jest chyba oskarżcie i potępcie mordercę Willy Alt Hovendorp. No nie możemy jeszcze tego zrobić. Niestety, bo nie mamy jeszcze zbyt dużo poszlak, ale no nie wiem, pójdźmy tutaj, zobaczymy, przekonamy się, co tam będzie. Tutaj widzę, mamy bardzo ładne dziczki, więc nie zamierzam ich atakować bynajmniej. Aczkolwiek niech sobie żyją te dziczki, kiedy indziej je zabijemy. O, niedźwiedź łapie trzy węgorze <laughs> i przy okazji musimy zapłacić 255 złociszy naszym ludziom. No trochę dużo, nie powiem, aczkolwiek najważniejsze jest to, że mamy ten hajs. Kto to jest? Czekajcie, zobaczmy, kto to jest, bo nawet nie jestem pewien, kto to jest. Może to jest ktoś fabularny. Tego się przekonamy. Dobra, zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Kto ty? Kto ty jesteś? Kto ty jesteś, kolego? Zobaczmy.
I hear
Wasza drużyna ponoć prowadzi śledztwo. Proszę, dajcie nam jakąś podpowiedź.
Give us a few tips.
Najemnicy muszą utrzymać się razem, co nie?
Mercenaries have to stick together, right?
No dobra. Ujawnimy.
That's the kind of colleagues I like.
Takich kolegów to ja lubię.
Reasonable, hard-working.
Rozsądnych i pracowitych. Aha. Aha. Udajcie się z oskarżoną osobą do sądu faktorów. Jeśli nie przedstawicie wystarczających dowodów winy, stracicie 300. Aha. No to, no nie, raczej ich nie będziemy oskarżać, raczej nie. A, czyli to po prostu tacy jakby bandyci są. No dobra, no dobra, teoretycznie mogliśmy skopać im dupę po prostu, ale z drugiej strony, no mamy dużo wpływów, więc nie ma sensu.
Might I interest you in my humble wares, my good sirs?
Sztylet hereszta, podstępny młynek plus 22, a zobaczmy, Hakert ma plus 20. Nie, ja nie chcę wydawać, szczerze mówiąc, dwóch stówek tylko za te dwa punkty zręczności. Jakoś nie wydaje się to zbyt urzekające, no bo to jest ostatecznie tylko jeden damage'a więcej. A to i tak zadaje całkiem duży damage, nie? Ile tego umiejętność zadaje? 31, no. Z jednej strony, no, te 3% damage'a więcej, nie? Ale z drugiej strony, no to... No nie, no nie, bo to też zadaje truciznę, więc de facto to nie jest, to nie zależy wszystko na damage'u, co nie? No dobra, witamy, to jest faktycznie łowisko. Zobaczmy, tutaj możemy łowić piwsko. Zobaczmy, jaki questik będzie. Na starość planuję osiedlić się za miastem w jakimś miłym, spokojnym miejscu i spędzić resztę życia na wędkowaniu.
Ale na Jeru, moja wiedza na temat ryb ogranicza się do tego, jak je przyrządzać. Ktoś doświadczony będzie mi musiał pokazać, jak się je łapie. Wystarczy ze 2 albo 3 razy. Od wprawnego rybaka podłapie wszystko w trymiga. No spoko, spoko. A koleżanka, co mam do powiedzenia?
My husband and I used to
Razem z mężem pracowaliśmy kiedyś dla faktora Armelama i jego rodziny. Gdy stracił tytuły i majątek, postanowiliśmy przejść na emeryturę. Po latach służby było nas stać na to małe, urocze łowisko.
After a life of service, we were able to afford After a life of
Wstaję, kiedy mi się żywnie podoba, podziwiam tańczące na falach płomienie słońca i nikt mi nie każe sprzątać wychodków.
the sun dance on the way.
No spoko, ale ja tutaj przyszłem tak naprawdę tylko po to, żeby łowić ryby. Nie, może wyłowimy to jakąś skrzyneczkę, tak jak to było w Virtues. Chociaż szczerze wątpię, ale może akurat wyłowimy, nie? Może akurat wyłowimy. O, wyłowiliśmy belkę drewna. <laughs> Nie mam pojęcia, jakim cudem tym kijem, no, dosłownie patykiem z liną wyłowił drewno i kolejne drewno, ale nie będzie. Ja myślę, że to się powinno, kurde, od samej ryby złamać, bo ten patyk to nawet nie zasługuje na miano wędki, to jest po prostu patyk z owiniętą wokół tego linką. Chociaż teoretycznie to jest właśnie definicja wędki, ale wiecie, o co mi chodzi. O, zobaczmy. No święto Meliorę, tak to się robi? Dobrze, że mi pokazaliście. Bez tego czekałby mnie głód. A, właśnie. W nagrodę dam wam mój przepis. Faktor Armamam go uwielbiał. Może wam też przypadnie do gustu. Miodowy szczupak. O kurde, brzmi smacznie. Zobaczmy. Szybkość biegu większa o 10%. O, bardzo fajne, bardzo fajne. Bardzo mi się to podoba, nie powiem. Nie powiem, podoba mi się to bardzo. O, czekajcie, czy ja tutaj już zlutowałem to? Także zostałem, nie wiem, czy my okradamy jakichś ludzi, którzy tutaj sobie mieszkają? Nie, ten obóz został niedawno opuszczony, czyli najprawdopodobniej byli to jacyś bandyci. Na to wygląda. Natomiast tutaj przypominam, że jest również grupka taka, o właśnie, oni. I oni nam mówią, żebyśmy się nie wtrącali w ich sprawy. I zastanawiam się, czy może to ma jakiś związek właśnie tutaj z fabułą. No bo jak widzę, to nie było zadanie fabularne. No jedyne, co nam tak naprawdę zostaje, no to ta katedra świętej Eleory, no tak to tutaj już nie widzę żadnych innych questików. No jeszcze tutaj oni są chyba, tak mi się wydaje, że jakoś tutaj oni byli. Ale oni tam byli już tak bardzo schowani, że nie wydaje mi się, żeby to miało jakiś sens. No nie wiem, zobaczmy. Nie, może to są jakieś overkille.
Business.
Wasza obecność źle wpływa na interesy. No, nie wyglądacie na zbyt mocnych. Walczyliście kiedyś z Wiedźminem? Nie, no oczywiście, że nie walczyli z Wiedźminem, bo to nie ten świat. To nie ten świat. Tutaj Wiedźminów nie ma bynajmniej. Zobaczmy. Wyglądacie na bardzo słabych ludzi, więc proponuję, że was zabijemy. Taka jest moja propozycja, a wy nie będziecie stawiać oporu. Myślę, że to jest dla was ogólnie overall najlepsza opcja, niż zginąć w brutalnym cierpieniu. Chociaż no, ginięcie w brutalnym cierpieniu, no to też jest jakaś opcja, nie? Też nie bagatelizuję. Myślę, że może wam się też spodobać, ale ja wolę to zakończyć całkiem szybko, dlatego idziemy i napierdzielamy w nich. Dobra, na początek tak. Chciałbym bardzo zone-hitować tę przemytniczkę Sikę.
Albo Sigę? Nie, no raczej nie, raczej na pewno nie Siekę, więc bardziej Sikę. O, niestety nie. Niestety nie, niestety się nie udało. Dobra, teraz was dwóch może? Jest, jest, bardzo dobrze. Bardzo dobrze trafione jest. I teraz bombeczka? Nie, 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 nie ma co bombeczki napierdzielać, nie ma sensu. Te obrażenia weszły, ale na szczęście małe. Dobra, dawać mi na początek Terhada, bo Terhad dobrze wiemy, że on one-hituje wszystkich, dlatego niech będzie, zobaczmy, czy one-hitujesz? No dawaj, dawaj Terhad. O, nie, niestety nie, niestety nie, niestety nie zone-hitował. Niestety mu się nie udało, ale już tak nie mają szans, bo jesteśmy zbyt potężni. A poza tym mamy tutaj Tigreskę, która no może znerfiona tej broń jest, ale jednak dalej zadaje całkiem solidne obrażenia. I miejmy taką, no tak, jak widać dalej, dalej zadaje całkowite, absolutnie ogromne obrażenia. Mamy zmotywowanie, obrażenia większe o 10%. Aha. Czyli jeśli spadnie morale przeciwników, to teraz jeszcze mamy zmotywowanie, a później jest dopiero mobilizacja. No dobra. No dobra, nie będzie. O kurde, patrzcie, jak teraz będzie klacz. Patrzcie, i teraz biegniemy do przodu bardziej, albo nawet tutaj. O, nie zaatakujemy w tej turze. No ale 55 obrażeń. 55 <laughs> obrażeń z umiejętności DOT, chociaż akurat Price jest jeszcze lepszy, bo on zadaje tam z 70, no teraz jest 96, ale on ma ten buff, zmotywowanie, no i brutalny, więc wydaje mi się, że to jest jakieś 76 właśnie. Czy 71, nie, chyba 71 to było, tak mi się wydaje, ale tam tu już tak naprawdę mała różnica jest, więc nie ma co na to zwracać uwagi, że oczywiście ta mała różnica potrafi naprawdę jednak dużą, dużą tę zmianę wywołać, więc lepiej uważać jednak na te małe różnice, bo jednak małe różnice potrafią zabić, pamiętajcie o tym, więc nigdy nie ufajcie małym różnicom. Kiedy ktoś wam na przykład sprzedaje ziółko i mówi wam, że jest leciutko mocniejszy i to tam niewielka różnica, to nie ufajcie nigdy. <laughs> Wiecie teraz już co robić, kiedy ktoś wam jakiś mocny towar chce zaoferować, bo później się kończy tak, że kupujecie dwa razy więcej tego mocnego towaru zamiast trzy razy więcej, tak jak zaplanowaliście. Bo brakuje wam pieniędzy, bo zwiększyła się cena za to, że to jest mocniejszy towar. A jak wiemy, ilość jest ważniejsza od jakości. <laughs> Taka jest tutaj prawda. No dobra, potworny wymach zabijemy. A jednak nie, ale 112 max roll. Tak, to był max roll całkowity. Całkowity max roll. Jeśli nie wiecie, co to jest max roll, no to maksymalny zakres obrażeń, jaki możemy zadać. W dosłownym tłumaczeniu, no tam dosłowne, no to jest tak naprawdę język gier, nie? No dobra, teraz ciach 36, obrażenia zadane i to bardzo, bardzo duże. No to tak, dobijmy Zakapiorka, Zakapiones, Majster Zakapiones jest dobity i teraz tak, teraz będzie kusownik napierdzielać, może nam się uda zabić go, tak sobie myślę. Nie wiem, spróbujmy, bo patrzę na to przebijającą strzał i myk, patrzy, trzech naraz. Trzech przeciwników naraz, nie? To jest ultra overpower. Znaczy nie no.
Czekajcie, o dobra. Jakbym kliknął, to by jeszcze trafił Hakerta i Patrinusa, ale na szczęście jestem ultra inteligentny, więc ich nie trafi. I zamordowani wszyscy. A nie wiem, po co tę sprawność wziąłem, szczerze mówiąc, ale skoro już wziąłem, no to niech będzie. Mamy jeszcze 8,5 metra ruchu, a czemu, czekajcie, on ma... On nie ma inspiracji, to co on tak długo... A, dobra, po prostu było blisko od jego spawnu dotąd. No dobra, witamy, pan Kusownik atakuje. Trafił niestety naszego wilczka, ale nie ruszy się? Dobrze, nie ruszył się. Także teraz Rigen może zaatakować. Jak tam? No, może? Może jest szansa, że zabije. Garda zostaje zignorowana. A nie, spróbuj może tego? 27 do 72. No nie wiem, zobaczmy. Zobaczmy. O, no nie, no nie wyszło niestety. Niestety nie wyszło, aczkolwiek mamy tutaj jeszcze Kelpie. I Kelpie już sobie powinna raczej poradzić. Zresztą nawet zobaczmy, Kelpie, czy sobie poradzisz? No zabiję. To teraz tak. O kurde, jaki damage wszedł. Widzicie, jednak kucyk bojowy się przydaje. Może nie powiem, że jest jakiś ultra OP, no chociaż on jest też głównie tankerem, to też o tym trzeba pamiętać, ale jest ok, co nie? Jest całkiem ok. Czekajcie, my mamy dwie postacie z tą samą umiejętnością, teraz tak sobie zdałem sprawę. No, a nie, czekajcie, to jest Torus i Rigen. No dobra, no to nieważne w takim razie. Pomyliłem z inną postacią, <laughs> pomyliłem tutaj z inną postacią i myk, o kurde. Nie no, naprawdę musiał nam niedźwiadek tu zasłonić. Nie, no nie wierzę w to. Dlaczego niedźwiadku nam tu zasłoniłeś? Taki ładny widok był, jakby jak już miał rozplaskać go na kawałki. Ale w ostatnim momencie niedźwiadek nam go zasłonił. Ewidentnie widać, że no, że gra jest zrobiona dla dzieci, co nie, a nie dla dorosłych, bo zasłaniane są takie ładne widoczki i smutno mi się aż z tego powodu robi w tym momencie. No dobra, mordujemy, mordujemy mocno. O, tracą morale i uciekałem. No dobra, spierdzielać mi stąd. Wypierdzielać, a patrzę nawet całkiem niezłe rzeczy. Warstwowy pancerz banity, pierśnik banity, zatruty nóż do rzucania, no to całkiem niezłe rzeczy są. Na szczęście mamy jeszcze tutaj miejsce. Nie, czyli wygląda na to, że to są po prostu jakieś losowe czopki, przynęta. Zwiększa liczbę ryb w łowiskach o 1, o, i jakaś przynęta jeszcze zwykła. Dobra, dajmy Rigenowi tę przynętę. Tylko która to jest? Zobaczmy, która to jest przynęta. Ona gdzieś tu powinna być. No niestety ciężko ją odróżnić od innych. A tak właściwie to nie to, że ciężko odróżnić, tylko ciężko znaleźć. Jest przynęta, no dobra. Mamy przynętę, teraz zobaczmy, co nas tutaj czeka, co to jest. Może jest to jakiś ultra sekret. Nie, tutaj nie ma kompletnie nic. No to w takim razie idziemy do kościoła świętej Eleory.
Jak widać, nie wiem, co oni tutaj robili, nie może przyzywali Makłowicza. Możliwe, że przyzywali złego brata bliźniaka Makłowicza, który robi zatrute pierożki. Jest taka możliwość. Albo co jeszcze gorsza, robi <laughs> zatruty rosół. To jest możliwe, nie wiem. Ja nie znam bynajmniej złego brata bliźniaka Makłowicza. Według mnie Makłowicz jest dobrem wcielonym, a nie złem wcielonym. I wydaje mi się, że jest to niemożliwe, żeby był zły, dlatego właśnie wydaje mi się, że jest to jego zły brat bliźniak. No dobra, tutaj tę arenę wygraliśmy już tak naprawdę, no Greenmere ukończyliśmy w znacznym stopniu. I teraz pytanie brzmi, jaki poziom jest tutaj w tym regionie na północny zachód. I też to jest coś, o czym zawsze wspominam. Fajnie było, gdyby można było tym statkiem przepłynąć do. Nie, to nie jest Gothenburg, to jest Ludern, właśnie Ludern. I fajnie, fajnie było bardzo, że wiecie, tak płacimy na przykład stóweczkę i nas tam przewożą, nie? Do jakiegoś innego portu. Chociaż czy przypadkiem oni się tak nie lubią troszeczkę? Wydaje mi się, że oni się tak troszeczkę nie lubią tutaj z Gothenburgiem. W każdym razie, no nie mają raczej zbyt dobrych relacji, bo jakoś, nie wiem, nie widziałem tutaj zbyt dużo osób z Ludern, a raczej gdyby mieli się dobrze, no to by było tutaj raczej dużo mieszkańców Ludern, wiecie, jakichś kupców, a tak to nie ma nikogo. Chociaż z drugiej strony, no Ludern to jest też takie bardzo plemienny region, nie? Tam, no w sumie to tam głównie plemieńcy są. Brakuje nam soli, nie mamy kompletnie soli, dlatego stać nas tylko na placek jabłkowy, ale lepszy placek jabłkowy niż nic i dostaliśmy mistrzowski placek jabłkowy. O kurde, to jest smakowity. O 45% mniejsza tempo kumulowania się zmęczenia drużyny? Yes, sir! Bierę to. Oczywiście, że to biorę, jasny gwint. Ale to jest overP, dobra. Okoń, a mamy basa może? No nie, nie, nie. A czekajcie, z basa chyba już mam recepturę, żeby zrobić sobie jedzenie, więc ten tam już mniejsza o to. No dobra, jeszcze jakieś kurczaczki zagryźmy, może niekoniecznie tym, ale teraz tak, jabłuszka. Jabłuszka i winko jakieś smaczne, nie? No to może być miód. Tylko w takim razie myk i myk. Dobra, idziemy spać. Idziemy spanko. Wsiadać jest do śpiulki lotu, mordeczko, lecimy spanko. Jasne, ale kurde, ale się zbagowała gra. No dobra, widzę, że jest elegancko, wszystko jest spoczko, 35 pół za darmo. Może ich odsuńmy, bo nie chcę, żeby wilki zjadły <laughs> kretoszczury, chociaż oczywiście nie mogą zjeść kretoszczurów. Zobaczmy, co masz Price do powiedzenia. Marzy mi się czasem, żebyśmy się gdzieś zatrzymali i osiedlili. Moglibyśmy zostać lokalnymi najemnikami, zbudować domy, założyć rodziny. Mamy już dość podróżowania. Okej. Mhm.
No niech będzie. Zawsze darmowe zadowolenie i wpływy na propsie. No dobra, teraz idziemy dalej. Tylko czekajcie, zapiszmy grę. Pamiętajcie, zapisujcie grę bardzo często. Ja ostatnio miałem taką sprawę chociażby w RimWorldzie, że gra mi się ścięła i musiałem wczytywać poprzedni zapis, tam chyba no, sprzed 20 minut, ale to było naprawdę 20 minut bardzo intensywnej walki, <laughs> także nic dobrego. No dobra, i przy okazji to było nagrywane oczywiście pod film.
Unfortunately, the caravan transporting the emblem from Edoran is late.
Niestety tabor przewożący emblemat z Edoranu się spóźnia. Kilka dni temu w południowej części regionu widzieli go kupcy.
It was last spotted by a group of merchants several days ago in the south of the region.
Od tamtej pory słuch o nim zaginął. W południowej części regionu. Gdzie jest południowa część regionu? Gdzieś tu, ale my to już byliśmy ostatecznie. Dlatego szczerze mówiąc nie wiem, gdzie może być południe regionu. No, możemy jeszcze tutaj sprawdzić, ale najpierw przekażmy tutaj jeszcze datki.
The faithful can make all sorts of charitable donations.
Tak, dajmy drewno.
But I must. How generous of you, mercenaries.
I z tą mogę pogadać?
Gosenberg is the first city.
Przepytajmy go.
I was sad to hear of Hoovendorp's passing.
Zasmuciła mnie wiadomość, że faktorka Hoovendorp odeszła do światła. Walnie przyczyniła się do powstania tej katedry.
She was instrumental in building and making the faith of the light shine.
To dzięki niej wiara światła lśni w Gosenbergu tak jasno. No dobra, czyli gdzieś na południe. Gdzieś na południe to ma być. No bo zobaczmy, to już ukończyliśmy jeden. Tak, czyli dobroczynność światła już jest gotowa. No to w takim razie... No to lecimy tutaj, nie? Na południe to myślę, że gdzieś tutaj bardziej by było. No bo, a zresztą zobaczmy, czekajcie, południe. Gdzie jest południe tak naprawdę? Nie wiem, gdzie jest południe. Szczerze mówiąc, nie mamy tutaj nigdzie południa. No a też na mapie nie jest to jakoś pokazane. A czekajcie, jest, jest, jest. Czyli south. South. Czyli na południe. Jest, S, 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 south. No tak, w tamtą stronę jest południe. Czyli gdzieś tutaj bardziej. Chociaż? A nie, nie, no tak, tutaj jest południe. Południe jest dokładnie tutaj. No, czyli jednak dobrze mówię. Czyli jednak, jak widać, mówię dobrze. Jasne, mówię. Co jest? Co jest z tą... No, dziękuję bardzo, kamero, że się naprawiłaś. Czyli tak, na południe są... A czekaj, co ona ma nam do powiedzenia jeszcze? Zobaczmy. Bo ono się świeci.
How generous of you, mercenaries.
Zobaczmy.
I am convinced the Front is behind this gruesome murder.
Nie mam wątpliwości, że za tym makabrycznym mordem stoi Front Ludowy.
The common folk have loathed
Pospólstwo nie znienawidziło Willa Althovendorp, gdy sprzeciwiała się zniesieniu niewolnictwa.
Unfortunately, these paupers don't understand
Ci nędzarze nie wiedzą, jakie są koszty pracy. Wyobraźcie sobie, jakich nakładów wymagałaby ta katedra, gdybyśmy musieli płacić robotnikom pensję.
Imagine how much if we relied on paid work.
No tak, <laughs> oczywiście. Wiecie, klasztor dobrodusznego światła, wiecznego oka, Oczywiście zbudowany za pomocą niewolników, nie? To jest dosłownie wciskanie miłości Boga przez hiszpańskich inkwizytorów, nie? Znaczy nie zrozumcie mnie źle, ja jestem tak się składa chrześcijaninem, ale zresztą nieważne, wiecie, nieważne. Nieważne, nie gadajmy o takich rzeczach, bo to taki śliski temat jest całkiem, więc nie gadajmy po prostu nie gadajmy i grajmy dalej, prawda? I po prostu grajmy dalej. O, drewno, darmowe drewno zawsze przyjmę. To jest dobre. Jeszcze chodźmy na rynek, jak już tutaj jesteśmy. Może akurat będzie coś fajnego, może akurat jakąś sól sprzedają. Zobaczmy. Tak, sprzedają sól.
Overlord got what she deserved.
Na szczęście sól jest sprzedawana.
For years now he'd complained about Willibald Hohenberg was killed in a well-to-do part of town, where wealthy merchants and brokers thought he was safe.
Czekajcie, nie, on nam nie ma nic do powiedzenia. Myk, myk, myk i myk. Easy peasy. Kupione.
People's Fellowship is right.
O kurde, o kurde, ile tego to jest.
This city only looks after the wealthy.
Ile to jest jedzenia, jasny gwint.
Doesn't care about the common folk.
Jeszcze rybeczki. Okej. To jest sardyneczka, to jest... Tak, to jest bas. To jest bas. Już to jest basik. Dobra, mam chyba jakiś... Tak. Czekajcie, my nie mamy pieniędzy w ogóle. <laughs> Nie mamy pieniędzy już. No dobra, w takim razie. A w sumie możemy chyba nawet tutaj coś sprzedać. No to ja sprzedam jak, tak z 2 srebra. A w sumie mogę nawet tej całej sprzedać. Wiecie, to sprzedam tej całą od razu, bo to tylko nam zabiera wagę.
The People's Fellowship is right. This city only looks after the wealthy.
No i proszę bardzo. Proszę bardzo, 1500 na koncie już jest, aczkolwiek przydałoby się teraz gdzieś pójść i kupić nowe towary, no bo jednak wolę mieć zawsze jakieś towary przy sobie, żeby móc w razie czego mieć jakieś awaryjne źródło pieniędzy. Gdyby się na przykład pieniążki skończyła, zapomniałem o całej reszcie. Zapisujemy grę na dobry początek. Na dobry początek gra jest zapisana. I tutaj mamy jeszcze nieodkryty teren. To jest góra. Czyli wydaje mi się... Nie, tutaj jest plaga. Z tego co widzę, to jest plaga szczurów. I z tego co widzę, to też jest dużo strażników, ale nie, jakoś nie pamiętam, żeby tutaj było dużo strażników. W każdym razie już za niedługo przestaną nas poszukiwać. Więc już będzie chwila wytchnienia. A, dobra, to jest ten tabor. No, już widzę, że to jest ten tabor. Bo patrzcie, to jest wóz. Czyli na to, że ktoś ich napadł. Najprawdopodobniej jest to front ludowy? Tak mi się wydaje, że jest to front ludowy, ta flaga. Pomocy! Pomóżcie mi, najemnicy! Bluźniercy! Atakują nas!
Hand over the emblem.
Oddajcie emblemat, inkwizytorzy!
This emblem to Alazar destroy.
Należy zniszczyć te obrazy Alazaru. Chcecie zniszczyć święty wizerunek boskiego wszechwidzącego oka? Świętokradztwo! Najemnicy! Pomocy!
Stop squealing like pigs and
Przestańcie kwiczyć jak świnie, inkwizytorzy. Najemnicy, chcemy zdobyć ten emblemat.
we want
Podajcie swoją cenę. Dobra, zobaczmy. Trąbka czy maska lekarska? Niech będzie.
Chociaż kogo chcemy zaatakować? Tak naprawdę nie wiem, co to jest maska lekarska. Trąbka chyba kojarzę trąbkę. Chyba nawet mamy jakąś trąbkę, nie? Zobaczmy, czy ktokolwiek tutaj ma trąbkę. Bo coś kojarzę ten kurde trinkecik, ale nie pamiętam. Jest trąbka. Otwieranie zamków wytrychami jest łatwiejsze. No to nie atakujemy w takim razie ich. Maska lekarska będzie, no bo skoro już mamy jedną taką trąbkę, no to druga nam się tak naprawdę już nie przyda. Dlatego atakujemy inkwizytorów. Może jest to bardzo głupie zachowanie, ale tak naprawdę kij z tym już. Terhat, widzę, że porucznik Telion musi przeżyć. No spoczko, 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 loczko. Teraz tak, widzę, że są bardzo słabi, jest ich 11. Gdzie jest cała... A, dobra, to jest cała reszta. Tutaj jest cała reszta, w takim razie myk. Niedźwiadek leci tutaj, Hackett leci tutaj. Albo nie, Hackett nawet tutaj leci. I Price leci tutaj. No dobra, możemy zaczynać. Już nie ma co tutaj więcej ustawiać, tego nie ma sensu. Po prostu napierdzielamy i myk! 31, 26. Bardzo ładnie teraz patrzę. Jeszcze cios poniżej pasa. Nie mają 50% szansy na spudłowanie następnego ataku. Teraz kto atakuje? Teraz atakuje Zelot. O nie, a dobra. Jeszcze pół biedy, bo Kelpie de facto nie ma aż tak dużo HP. Ona ma duży pan... No tak naprawdę już na obecne standardy to ma całkiem niski pancerz. Ale przynajmniej kiedyś miała bardzo wysoki pancerz. <laughs> Jeszcze dawno temu. To były jeszcze czasy, kiedy pokonaliśmy pierwszą widmową sforę i wtedy zrobiliśmy ten pancerz. To były dobre czasy, kiedy jeszcze nie trzeba było się martwić tym, że przeciwnicy chociażby w Ludern są overleveled. O, patrzcie, patrzcie. Patrzcie na tę ripostę, <laughs> która weszła w tym momencie. Dwa obrażenia kilka razy. No dobra, atakujemy fanatyka. I myk. No niestety, nie jest zabity, ale mówi się trudno. Hacker obrywa. O kurde, haker to obrywa i to tak mocno bym powiedział. No, obrywasz całkiem mocno. Ale teraz patrzcie, seria w plecy wejdzie. Chociaż... A dobra, bo to jest Torus. No tak, no to Torus nie zadaje obrażeń w ogóle. <laughs> Praktycznie w ogóle obrażeń nie zadaje, ale miejmy nadzieję, że jakieś porządne obrażenie. 6, okej. Okej, no może być. Oczywiście Torus musi sobie wbić levela, bo raczej w taki sposób nie jest zbytnio przydatny, aczkolwiek wiecie, mamy obecnie dwóch dodatkowych ludzi, także też trzeba to brać pod uwagę, że no trzeba ich jednak wytrenować. To jest tak jak w pracy, o kurde, to jest tak jak w pracy zawodowej, co nie? Najpierw dołączasz do drużyny i jesteś nikim, znaczy do pracy, przepraszam, najpierw zatrudnia cię szef i jesteś nikim, a później stajesz się dalej nikim, tylko doświadczonym. <laughs> Tak to wygląda. No dobra, zabity kolega, zabity, bo mam plus 50% krytyka. I teraz wycofaj się, lizanie ran, tak wiecie, na wszelki wypadek 20 obrażeń wyleczone. Fanatyk będzie atakować. I w tym momencie myślę, że przeskipuję już tę walkę, bo film ma 25 minut w tym momencie, także troszeczkę przydługawo się zrobiło, więc widzimy się za myk. No dobra, walka wygrana i tak, uszkodzony pancerz naprawiamy oczywiście. Mamy wielki miecz rycerza Inkwizycji. No spoko, spoko.
Nie, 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 czekajcie, weźmy to, weźmy to, bo mam tylko jeden taki miecz. Dobra, już by to porzucił przez przypadek. Czas trwania biegu dłuższy o 5% i udźwig większy o 5. Też całkiem fajnie. Udźwig plus 1. Bierę, bierę jak najbardziej. Kontynuuj.
By the all-seeing we were
Zostaniemy. Na wszechwidzące oko! Mieliśmy pozostać niezauważeni, ale prawie wszystko zepsuliśmy.
almost ruined everything.
Dobrze, że się tu zjawiliście.
Good thing you came this way. Our mission was to steal
Zlecono nam potajemną kradzież emblematu, ale inkwizytorzy natychmiast nas zauważyli.
but the Inquisitors spotted us immediately.
Bronili tego kawałka kwarcytu, jakby było samym okiem.
They protected this piece of quartzite as if it were the thanks to you, we can destroy it and rectify the harm Broker Hogendorf caused our king when she commissioned the Edranian clergy to make this abomination.
Dzięki wam możemy go zniszczyć i naprawić szkody, jakie wyrządziła faktorka Hovendorf naszemu królowi, gdy poprosiła edorańskich duchownych o wykonanie tego okropieństwa. Aż żal patrzeć, jak nasze dawne prowincje zbliżają się do naszych wrogów, przyjmujących wiarę.
To see our former provinces get closer to the enemy by claiming to embrace.
No tak. O nie, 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 nie! O, o, o nie, o. Ale było blisko, jasne, ale było blisko, ale było blisko. No to czekajcie, mamy 70% wykonane. No i teraz już tak naprawdę nie wiem co. Dostać się do alzackiej ambasady, nie wiem jak. Nora bandytów, no to jest nora bandytów. Śledztwo bractwa. Plaga szczurów, ludowy zwyczaj, wygrajcie w turnieju. Łowy na watachę, losy Greenmere, wiatrak Greenmere. No to jest miejsce bronione, tak, to jest miejsce bronione. No to nie wiem, jeszcze co jeszcze zrobić. Najpierw przede wszystkim zapiszmy grę. A może możemy ich jeszcze zaatakować i wtedy dostać drugą nagrodę. Nie, szczerze wątpię, żebyśmy mogli dostać drugą nagrodę, ale zobaczmy. A nie, czy jak widać nie można z nimi wejść w ogóle w interakcję. Maska lekarstwa. Takiej psowa maska powstała z odlewu posągu świętego Balfroya. Sam jej widok sprawia, że chorzy uznają, iż zostali uleczeni. No. No w sensie, no nie jest to najlepsze. Bynajmniej to najlepsze nie jest. Zobaczmy, co jest tutaj. Może tutaj będzie jakiś sekrecik, chociaż wątpię, żeby tutaj było cokolwiek poza plagą. Właśnie, jak widzicie, jest tutaj plaga, więc raczej tutaj nie idziemy. Mamy obecnie, ile mamy czystych esencji? Nieskazitelnych esencji bardziej. Mamy 10 próbek, więc możemy z tego zrobić sobie 10 esencji. Więc nie potrzebujemy tego obecnie. Bynajmniej tego nie potrzebujemy. Tak, hak skalny tutaj, myk, żeby sobie skrócić drogę, naprawdę te haki skalne to są super rzeczy. No ale dobra, ja myślę, że w tym miejscu się z wami pożegnam. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję, ale się będę z wami żegnać. Życzę wam miłego dnia i pa pa.